Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Dziś recenzja piwa z browaru Jan Olbracht. Jest to piwo Powrót Króla. Powrót Króla, jasne piwo górnej fermentacji w stylu American Pale Ale. Piwo uwarzone przez browar rzemieślniczy Jan Olbracht w Piotrkowie Trybunalskim. Piwo niefiltrowane, pasteryzowane. W składzie mamy wodę, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiel i drożdże piwowarskie. Ekstrakt dwanaście i pół procent, alkohol pięć przecinek sześć procent. Data przydatności do spożycia trzynastego września dwa tysiące czternastego. Przyjrzyjmy się etykiecie. Tak wygląda etykieta. Jest Jan Olbracht. Wszystko się zgadza. Etykieta i kontretykieta są jakby jedną całością. Jest po prostu etykieta z wszystkimi informacjami. Tak się to prezentuje. Ok. Kapsel dedykowany browarowi, kapsel firmowy Jan Olbracht, więc cenny dla kolekcjonerów. Stąd otwierać będę z pewną dozą delikatności, aby tutaj nikogo nie ukrzywdzić i żeby kolekcjonerzy dostali ten kapsel w dobrej kondycji. Ok, no mniej więcej. Dobra, aroma z butelki. Są owoce, ale nie jakoś specjalnie intensywne. Mam wrażenie, że słodowość tutaj raczej dominuje w tym aromacie. No, słodu jest tutaj sporo, sporo słodu, takiej słodyczy nawet trochę karmelowej, co nie do końca jakby jest typowe dla tego stylu. Z owocami trochę jest gorzej, ale zobaczymy, jak będzie po przelaniu do szkła. Piwo w dość ładnej barwie, jest dość jasne, takie, takie mm, przyciemnione lekko złoto, jasny bursztyn, coś w tym, w tym kierunku. Jest delikatna opalizacja, dość ładna piana, biała, zwarta, dominują drobne pęcherzyki, jest też trochę większych. Generalnie wizualnie piwo wygląda, wygląda fajnie, chociaż widywałem American Pale Ale, które jednak były nieco ciemniejsze, ale zobaczcie, jak to wygląda z bliska.
Tak to wygląda z bliska. Barwa, piana. Fajna piana. Nie nalała się jakaś bardzo bujna, ale wygląda na solidną. Ok. Aromat ze szkła. No tu już trochę lepiej z owocami. Są jakieś grejpfruty. Grejpfruty, troszkę jakby pomarańczy. Akcent, akcent tropikalny, bardzo delikatny, ale nie można powiedzieć jakoś, że tutaj ten, ten aromat jest intensywny szczególnie. Teraz trochę więcej akcentów ziołowych, yy, takich troszkę też landrynkowych, słodkich. Troszkę mi, troszkę mi ten aromat yy, przypomina mocno dojrzałą nektarynkę. Ona ma taki charakterystyczny, słodki, yy, taki słodki yy, aromat. Coś takiego tutaj mamy. Ok, próbujemy. Jan Olbracht, Powrót Króla. Wasze zdrowie. Solidna słodowość na pierwszym planie. Gdzieś delikatnie, delikatnie podrasowana owocami. Głównie owocami tropikalnymi, mam wrażenie. Do tego bardzo przyjemna goryczka, aczkolwiek niska. W takim troszkę, hmm, troszkę grejpfrutowym charakterze, lekko garbnikowym. Goryczka bardzo krótka, absolutnie nie zalegająca, króciutka, daje o sobie znać, po czym tak się delikatnie rozpływa na podniebieniu i na języku. Jest taki akcent chlebowo, chlebowo-tostowy. Powiedziałbym nawet, że gdzieś jednak zahaczający o karmel. Tego karmelu może trochę być, nie powinno go być za dużo. No tutaj go za dużo nie ma. Ale ta słodowość jest bardzo przyjemna, właśnie w takim, takim mm, tostowym charakterze, odrobinę landrynkowym. Niestety, jeżeli chodzi o aromaty, o, te, o ten bukiet owocowy, na który tutaj liczyłem, no to niespecjalnie, niespecjalnie. Yy, są takie akcenty tropikalne, Są akcenty tropikalne, troszkę cytrusów też, ale jest to bardzo delikatne, nie ma tutaj jakiejś specjalnej intensywności. Generalnie piwo ma wyraźnie słodowy profil. Ma wyraźnie słodowy profil, goryczka też jest słaba, słaba w sensie, że niska, jest dobra, jeżeli chodzi o odczucia, jest niska. Hmm. Bardzo lekko się to pije, jest to piwo lekkie rzeczywiście w odbiorze, orzeźwiające, z przyjemną słodowością, z krótką goryczką. Myślę, że jest to fajne też piwo na lato, wprawdzie woltaż pięć przecinek sześć trochę, trochę może za duży jak na typowe piwo na lato, ale jeżeli chodzi o odczucie e, smaku, o ogólne wrażenie, to generalnie jest to piwo dość lekkie. Niestety niezbyt aromatyczne. Więc ostatnio mówię, Prometeusz e, też z aromatem niespecjalnie, Jan Olbracht też z aromatem niespecjalnie, ale fajna słodowość, yy, duża pijalność, yy, bo tego też nie można odmówić, ale w taką pogodę, jaką mamy teraz, to chyba większości piw yy, trudno odmówić pijalności. No słabo z tym aromatem, słabo z tym aromatem. Są jakieś owoce, ale one są bardzo delikatne. W smaku też przede wszystkim słodowość. Średnio wysokie nagazowanie, ale, ale przyjemne. Przyjemne, wspomaga odczucie orzeźwienia, co jest tutaj no, na pewno dobrą stroną. Troszkę grejpfrutów się teraz pojawiło, tak wyraźnie zaakcentowanych. Fajna chlebowość. Generalnie piwo nie jest złe. Piwo nie jest złe. Jest takim dość przystępnym American Pale Ale. Jeżeli ktoś jakby mm, chciałby pójść dopiero w kierunku tego typu piw, zobaczyć mniej więcej o, to, o co w tym chodzi, to myślę, że Powrót Króla jest dla niego fajną propozycją. Natomiast sądzę, że wiele osób, które by się no, przyzwyczaiły do nieco większych doznań przy tego typu stylach, no może być nieco zawiedziona.
może być nieco zawiedziona, co nie zmienia faktu, że piwo jest ogólnie smaczne. Ogólnie smaczne, jest przyjemne w odbiorze, dość dobrze orzeźwia, ma fajną, krótką goryczkę w takim, takim przyjemnym, garbnikowym charakterze, który lubię. Natomiast z aromatem, z aromatem niestety nie jest, nie jest za dobrze. Także bardzo fajnie, że jest powrót króla, bardzo fajnie, że Olbracht w Piotrkowie na swoim tutaj tworzy piwa, oby tworzył dalej. I mamy nadzieję, że kolejne warki będą interesujące, może troszkę odważniejsze, troszkę mniej zachowawcze, a na pewno będzie lepiej. Już teraz nie jest źle, ale, ale może być lepiej. Jest nadal przestrzeń do tego, żeby to piwo poprawiać. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Pijcie dużo dobrego piwa. Do zobaczenia, do usłyszenia. Wasze zdrowie.